Urszula Konieczna. Pajęczyna. Rok po roku, dzień po dniu, tworzę pajęczynę własnego życia. Nicią przypadkowych zdarzeń misternie układam wzory. Zaplatam lśniące rosą nitki, a na nich, jak rozsypane perły, rozwieszam marzenia, wspomnienia i nadzieje, smutki i radości. Moja pajęczyna delikatna, a jednak mocna. W niej potęga wrażliwości, która chroni przed lękami i ograniczeniami. To nie pułapka, to tysiące dróg twórczych możliwości, które prowadzą do wyjścia z każdego impasu. Jesteś jednym z koralików na nitce w mojej pajęczynie. Krążymy razem w labiryncie wzorów, a miłość wskazuje drogę. Czytał Bogdan Dmowski.